Omówię wyzwanie wczytaj dwie liczby typu longint i wypisz ich sumę. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę wczytaj L S. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka. Dwukropek, separator, longint zmienne o wartościach całkowitych z zakresu minus dwa miliardy do plus dwa miliardy. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na zmiennej typu longint można wykonać działanie dodawania przy pomocy operatora plus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytywanie read w nawiasie wartości zmiennych a i b. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja, wypisanie write w nawiasie wartość wyrażenia a plus b, to jest suma wartości zmiennych a i b. W instrukcji writeline ln oznacza przejście do nowej linii. End z kropką oznacza koniec programu.